Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku z Minecrafta gramy sobie na Roxcrafcie w sensie, w Skygena. Genboosta! Zostałem. Na 14 minut! Się o niego nie musimy aż tak martwić nawet. Jezusie. A, bo on ma dwa. Ale bym se tak włączył cheaty. Niezła zabawa by była. No Jezu, serio? No dlaczego? Takie lagi. No bo ten OBS mi zamula tak komputer. Wina tylko tego OBS-a. Mi tak komputer zamula. No co za cheater? Psia, ta rozdzielczość tu nic nie dała nawet. Było w poradniku niby. Cienie bytów. Dobra, przynajmniej dzięki za Genboosta. Musimy lecieć. Od razu idę do wieśniaka. Potrzebuję same bloki miedzi, dobra. O nie bij. Jezu, jakiego ja aima słabego. Nie umiem w ogóle trafiać przeciwnika. No nie! Ja nie mogę. No, jaki cheater. Wziął i zrobił tak, aby mi się wyświetliło, że niby on mnie zabił. Jezu, nie! No co za lagi! Boże. Patrzyłem już laptopy gamingowe i mnie nie stać na nic. Ja mam budżet teraz tylko 7 zł.
Tańszy laptop gamingowy to za 2-3 tysiące złotych równo. No co? Ja nie mogę. Dobra. GZ, nie wiem nawet co to znaczy, ale piszę. Co? Zabiję kogoś? Nie. Nie. No, cheaty! Odsuń się! No, czemu ja go... No ja nie mogę. Zasrany komputer. Dobra. Zabiłem go. Dobrze. Boże, wojny punickie. No nie! To! Jaki skam! Jakiego laptopa zasranego? Ze śmietnika. Jakby był wyjęty. Przecież to jest laptop ze śmietnika. A tylko rok, a już ten. A już wpadł. Nie chce mi się nic pisać. Jakiś GZ głupie. No, cheater kolejny się znalazł. No, chłop ma cheaty, on ma Richa. No, Richa ma, oczywiście, że ma Richa. No, cheater.
Dobra, <laughs> razem spadliśmy, dobra. Tutaj jest, dobra. Od razu zaczynamy atakować. Oj, oj, ścinki jakieś. <laughs> Chłop się boi. Chłop się boi. To czemu go bym nie mógł popchnąć? <laughs> Ty, ale chłop ma... Dobra, dobra, dobra. Lecimy, lecimy. Nara. Żegnamy się z tobą. Podczas walki. No dobra! Zabiliśmy kolejnego. Dobra. Dobrze nam idzie. 223 zabójstw. Tu jest jakiś ten. Totalny noob. Tego też możemy. Tego też. O kurde, zabił mnie. Dobra. Przynajmniej ten. O, ojejku. Ścinek jakiś. Tutaj nam wpadł. Dobra, dobra, dobra. O, kurde, ścinka. Ścinka, ścinka była mocna. O Jezus, Technoblade. Jezu, jak Technoblade nie żyje, lol. Bo zmarł. W wieku 24 tam. Nie wiem ilu lat. Blade. Dobra, <laughs> mam pomysł. Możemy tego zaatakować. Dobra. <laughs> Idioto. Może to duch Technoblade'a gra. O Boże, jaki noob. Wszyscy na niego lecieli. Ziemniaki z cukrem mixed. Oj.
No kto mnie? Jezu, ten cheater znowu. Czekamy na jakiegoś nuba. Może na żelaznego czekamy. Dobra. Chłop się rozkraczył. Przy starcie. Ja też. Okej. Ja też. Dobra, mam cheat. <laughs> Ojejku. Ścinek. Ale przynajmniej naliczamy sobie te zabójstwa. O Boże. No, ja. Nic nie dało, ale dobra, przynajmniej ma absorpcję. Zawsze coś. Czemu w ogóle ci, co mają na przykład VIP-a albo SVIP-a, mają takiego skina fajnego, ale ten w ogóle nie noszą zbroi, a mają tylko sam miecz. Oj. Co? Ha. No i dobrze mu tak. Chłop nie bił, to ja go teraz zabiję. Nie wiem jakim cudem. <laughs> Chłop hitnąć się nie może. LOL. <laughs> Hehe. Przyjmuj patent. Dobra, czekałem, bo może mi się trochę życie przynajmniej zregeneruje. Dobra, bo... No czemu? Ten. Są w krzaczorach. Chłop się zastanawia teraz, co by tu zrobić. Aha, skasował mnie.
No! Co za cheaty? Ale ma cheaty niefajne. Tak jak ja mam cheaty, ale na innej wersji Minecrafta. Ohaja. Dobra, szybko, bo mi się zaraz genbus skończy. No ja nie mogę, tylko mi chłop pusta marnuje. Dobra, dobra, mamy go na celowniku cały czas. Go cały czas mam na celowniku. Oj, no jaki ścinek miałem. No taki komputer głupi. Udrubę. Z Chin. Ile to się nagrywa? 16 minut, jeszcze trochę tam ponagrywajmy. Niedużo, no ale coś tak. Dobra.